Siema, z tej strony Dawid i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Hitman Absolution. O matko. Dobra, ym, kontynuujemy rozgrywkę.
Gotowi na walkę? Dobrze się bawicie? Mamy dla was dzisiaj wielką walkę finałową. Nasz ukochany Behemoth, Gigant Sanchez, zmierzy się z miastowym spryciarzem Patriotą. Już zaraz wracamy. Jesteście gotowi? Niech rozpocznie się walka!
Okej. Okay. Zobaczymy, czy mi się uda to, co chcę zrobić. A chcę z nim powalczyć. Jak mi się nie uda, no to trudno. To ich wytnę w pień. Noc walki. Okej. Okay. Yy, chujnia, bo to garniak.
Co? Nie no, nie no, k***a. To chyba jakiś żart.
A patriota jest gdzieś tam.
No i co znowu?
Może mi to nie wyjść, więc może być...
Szybkie, proste, bez wydziwiania. Raz, dwa, raz, dwa.
Oż ty w mordę. Tam jest patriota.
Jazda, jazda, się na walce albo przegramy.
Okej.
Ej, coś się chyba zestrało. Nie trzęś dupą, ja to ogarnę.
Dobra, zobaczymy, kto tam wyjdzie.
Aha, no dobra, to chyba idzie tu, a to... Orzesz w pizdu! A to po co?
Mhm. Dobra, weźmiemy sobie broń. Jedynka, oczywiście. Schowamy.
Weźmiemy tego cośka, trzeba go przeciągnąć i ukryć.
Nie, no dalej. Jak tak zrobisz, patrzę na ciebie całym ciężarem. Musisz celować wysoko.
Eee,
Uderzaj mocno i szybko.
Hmm.
Celuj w twarz.
Tak, na pewno, na pewno.
No dalej, chłopcze. Kopnij go kolanem, wal pięścią, zabij. Ty albo on.
Okej. Okej. I co to ma dać?
Nie gadaj, trzymaj buzię na kłódkę i skup się.
Hmm, co tu jeszcze jest? Miś.
Potrójne serie.
Sanchez.
Namalowania ekwipunek. Hmm, szczęśliwy amulet patrioty, spoko.
I jedziesz, i prosty, prosty, prosty. Trójkami, trójkami. Jazda, jazda, skoncentruj się na walce albo przegramy.
Okej.
No chwila, muszę się wrócić. Wstałem tu. Podniosłem telefon. Karta w tej samej kieszeni.
Okej, zobaczymy,
O, musi gdzieś być tu, no.
czy się uda to, co chcę zrobić.
Kurwa mać, wreszcie chwila.
Jak można wyrzucić? Nie, nie, to nie da się tak. To nie jest to, co chcę zrobić. Jakieś kaczki nie ma, czy czegoś.
No dalej, nie odpływaj.
Leżało.
Zabij, zabij!
Hmm. No niestety ci tutaj mnie wykminią. Ten mnie nie wyjara raczej.
Wielkie urwie ci ryj, jeśli będziesz myślał o pierdołach.
Co my tu mamy? Czekaj, coś tu leżało.
Ale jeśli się skupisz, to dasz radę. Słuchaj teraz, ładuj seriami, seriami. Trzymaj buzię na kłódkę i skup się.
Okej.
Myśl, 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 kurde, co, co jeszcze robiłem? Wiązałem
Hej!
O tutaj.
Halo? Gdzie, gdzie się podział Teddy? Hej! Gdzie jest Teddy? Nie martw się o tego jebanego pluszaka. Talizmany szczęścia nie istnieją, tylko durnie w nie wierzą.
Okej. Schowamy się, może ktoś tu przyjdzie.
Nie bądź taką szczęście nie ma tu nic do rzeczy.
Kto tam jest? Halo?
Hmm.
To pewnie tylko szczur albo coś.
Nie tak chciałem to zrobić.
Tylko nie znowu ten jebany misiek.
Czy ja cię znam?
Okej, Boże, rzucimy to
Co?
tam.
Ktoś tu hałasuje. To pewnie nic takiego, ale lepiej to sprawdzę.
I może się udać. Może, ale nie musi.
Gdzie jesteś, szajsie, no? Dlaczego mi się to zawsze przytrafia?
Hmm. Okej, dowody, jakieś pornosy czy coś.
Ej, kto tam robi sobie jaja?
Nie będziemy ich rozwalać, ja będę ich po prostu ogłuszał. No ale to jest jedyna rzecz, którą mogę zwabić. Dobra, tu już schowamy tego gostka. Nie chcę tutaj wybijać wszystkich jak w poprzednich misjach, bo jest za duża masakra by była. Dobra, szósteczka. Schowamy to. Tak, chłopcze, co ty tam szukasz właściwie, co?
Chłopie, zrób mi trochę miejsca, dobrze?
Chwyć. Okej, schowamy gostka do, do dziurki. Ale czego to się potem przebierzemy za niego czy coś. Okej. Będę starał się ich po cichu u, u, ubijać. Może się uda, a nuż widelec, czy coś. Czy jakoś tak. Okej, gdzie tu ktoś coś jest?
Skup się. Sam przez te wielkie bydle. Urwie ci ryj, jeśli będziesz...
Nie usłyszeli, dobra.
Ale jeśli się skupisz...
Okej. Mhm.
Nieźle pierdzielnęło. No nie, znowu to samo?
Okej, więc nie możemy tego zrobić tak.
Dobra, zaczynam już mieć dosyć tego.
Okej.
Ktoś za to Nie. Słuchaj, stary, jestem hetero, ale nawet ja widzę, że źle się dzisiaj ubrałem.
Okej, o to chodziło.
Ja się napompowałem, czysta adrenalina.
Dobra, bierzemy, mm, że tak powiem, to co trzeba i idziemy
Zasuwasz jak wariat!
się tłuc. To będzie dziwne teraz.
Nie zgub ich.
Nie zgub ich. Znaczy dziwne, no.
O, niezły strój, nie ma co.
Stary, czy ten gość w spodenkach to patriota? Spójrz na te ciuchy. Zobacz, kto idzie, no zobacz. Oto pan zdobne gadki U S A.
W taki sposób można zdobyć osiągnięcie właśnie, zabicie tego, tego czegoś na tym. Dowiemy się to i o. Arena. Okej. O kurwa, nie tak. Dobra, jeszcze raz. Nie tak, kurwa, nie tak. Chciałem jeszcze raz. U. O.
Właśnie, skop tę wielką meksykańską dupę.
Dobra, był mały fail.
Pamiętasz mnie?
Impossible!
Wiktoria!
Impossible.
Gdzie ona jest?
Gówno ci powiem. Loco pendejo!
Może boleć o wiele bardziej.
O, stary.
Szeryf ją ma w gmachu sądu. Nie uprzedzam, lepiej z nim nie zadzieraj. On nie walczy czysto jak ja.
Sam decyduję, z kim zadzieram.
No dawaj.
Wiesz, że nie mogę pozwolić ci żyć.
No tak, maleńki. No i to koniec w sumie. Tak się dostaje oto osiągnięcie. Oczywiście jak się gra na poziomie, że tak powiem, mm, trudny czy jakoś tak, na tym wyższym po tym. Okej. Cień. Nie wiem, jak u cichego zabójcę zrobić, ale dobra. trzydzieści. Zobaczymy, co tu jest. Kij baseballowy. Kostka C cztery. Radio. Śrubokręt. I, no i wyzwania. Dobra, to byłoby na tyle. Do zobaczenia. Do następnego odcinka. Cześć.